Witajcie, moi drodzy, yy, ciężko będzie mi nagrywać filmiki, ponieważ nie mam czasami tutaj możliwości, ale ogólnie i tak czekam zawsze, aż Pan Bóg pokaże mi, co mam nagrać. E, dlatego nie nagrywam cały czas codziennie. I teraz słuchajcie, chcę się najpierw pomodlić, byście dowiedzieli się o tym, co Bóg mi powiedział właśnie e, wczoraj, przedwczoraj. Także myślę, że to jest bardzo ważne na ten czas dla nas wszystkich, abyśmy mogli skupić się na Panu Bogu. Panie Boże, dziękuję Ci za to, co, Panie Boże, tu możemy robić. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoją łaskę, za Twoje słowo, za to, że, Panie Boże, Ty jesteś wspaniałym Bogiem i proszę Cię, byś prowadził, nibym wiedziała, co mam czynić i robić. Wiem, że jestem ułomna, wiem, że jestem po prostu gdzieś daleko czasami, ale Panie Boże, Ty jesteś zawsze blisko i dajesz swoją łaskę. Dlatego dziękuję Ci za to. Błogosław ten czas, Panie, bym mogła nagrać to, co powinnam nagrać. Amen. Yy, słuchajcie, leżąc sobie w łóżku, yy, bodajże wczoraj, przedwczoraj, wyobraźcie sobie, że mm, przyszły mi takie myśli, e, nie moje drogi to wasze drogi, a nie moje, nie, nie wasze myśli to moje myśli. I Bóg pokazuje mi tutaj bardzo ważną rzecz. Ogólnie czytałam sobie Ezdrasza, a jeszcze w tym samym czasie przed w ogóle ogólnie tym, jak się położyłam, jak sobie leżałam, bo czasami jestem zmęczona tak, że dlatego wtedy sobie biorę pismo i wtedy sobie czytam, żeby to chłonąć wszystko mimo wszystko. Jak już jestem bardzo zmęczona. E, to było dwa dni właśnie temu. E, dostałam, wyobraźcie sobie, czy to było, już nie pamiętam, dzień później, to, co Bóg powiedział mi od innej osoby. E, czyli jakby potwierdził mi to, że właśnie to jest to. Ponieważ e, dostałam właśnie te myśli, a ogólnie czytałam sobie Księgę Ezdrasza i nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo naprawdę, uwierzcie mi dlaczego, patrzę, a jestem w Księdze Izajasza, dwa dni jeszcze wcześniej. I czytałam bardzo piękny taki fragment, który Wam przeczytam. To jest pięćdziesiąty czwarty rozdział, pięćdziesiąty werset. Bo choćby rozstąpiły się góry i zachwiały pagórki, moja łaska nie odstąpi od Ciebie i nie zachwieje się moje przymierze spokoju z Tobą. Mówi Pan, który się nad Tobą lituje. I to jest takie dla mnie bardzo pocieszające, byłam bardzo um, po prostu podniesiona. Bo czasami człowiek myśli, że czy to ma w ogóle sens, to co robię i to i tamto i w ogóle. I tu Bóg pokazał naprawdę mega fajną rzecz. I potem za chwilę zaczęłam czytać pięćdziesiąty piąty rozdział. Zaproszenie do zawarcia przymierza. Hej, wszyscy spragnieni, przyjdźcie po wodę. Wy, którzy nie macie pieniędzy, przyjdźcie, kupujcie i jedźcie. Tak, przyjdźcie, kupujcie, kupujcie wino oraz mleko, pieniędzy nie trzeba, nie musicie płacić. To też ten fragment, powiem, będzie bardzo ważny, co teraz przeczytałam. Dlaczego to Wam powiem po prostu, to dla mnie, ja normalnie spadam, po prostu spadłam z, normalnie z wrażenia, jak potem dopiero do mnie doszło, dlaczego to czytałam akurat.
Dlaczego macie wydawać pieniądze na to, co nie jest chlebem, ciężko zapracowany grosz na to, co nie syci? Słuchajcie mnie uważnie, a będziecie jeść to, co dobre, i wasza dusza nacieszy się tym, co pożywne. Nakłońcie swoje uszy i przyjdźcie do mnie. Słuchajcie, a wasza dusza ożyje, ponieważ chcę z wami zawrzeć wieczne przymierze, dając dowody łaski potwierdzone Dawidowi. Oto jak ustanowiłem go świadkiem dla narodów, ich księciem i rozka- rozkazodawcą, tak ty wezwiesz naród, którego nie znasz, a narody, które ciebie nie znały, do ciebie pośpieszą. Ze względu na Pana, twojego Boga, ze względu na świętego Izraela, ponieważ cię uhonorował. Szukajcie Pana, póki pozwala się znaleźć. Wzywajcie go, dopóki jest blisko. Niech bezbożny porzuci swoją drogę, a przestępca swoje zamiary. I niech się nawróci do Pana, aby się nad nim zlitował. Do naszego Boga, gdyż jest hojny w przebaczaniu. Ósmy werset. Bo moje myśli to nie myśli wasze, a wasze drogi to nie drogi moje, oświadcza Pan. I jak to przeczytałam po prostu, to od razu normalnie złapałam się za głowę. Normalnie przed czytaniem miałam te myśli, które Bóg mi pokazał i za chwilę to czytam, nawet o tym nie wiedząc, bo nie znam całego pisma, gdzie co jest, w jakim miejscu dokładnie. Mm. Znaczy, jak niebiosa są wyższe niż ziemia, tak moje drogi są wyższe niż drogi wasze i moje myśli niż myśli wasze. Gdyż jak deszcz i śnieg spadają z nieba, co teraz tutaj wiadomo, macie oczywiście śnieg za oknami, u mnie tak samo jest śnieg, i już tam nie wracają, ale nawadniają ziemię, czynią ją urodzajną i kwitnącą, dają siewcy ziarno, a jędzącemu chleb. E, tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wraca do mnie próżno, lecz wykonuje to, czego pragnę i spełnia pomyślnie to, z czym je wysłałem. Bo z radością wyjdziecie i w pokoju będziecie wprowadzeni, gdy góry i pagórki wybuchną przed wami radością, a wszystkie polne drzewa będą klaskać w dłonie. Zamiast głogu wyrośnie cyprys, a zamiast pokrzywy mirt. Stanie się to na chwałę Pana, na znak wieczny i nieusuwalny. Przeczytałam wam cały, słuchajcie, pięćdziesiąty piąty rozdział Izajasza. Przeczytajcie sobie tak samo sami, bo jest naprawdę cudowny, bardzo pokrzepiający mimo wszystko. I, powiedz, I powiem wam, że później mimo wszystko przeczytałam to, bo mam nową Biblię i tak mówię, coś, ja szukam tego, co chcę, tego, tego wersetu, który mi był właśnie o tych myślach i drogach waszych, ale to jeszcze nie było to, co chciałam do końca. I sprawdzałam po prostu w Google, robię to często, gdzie jest ten werset, który po prostu mi w myślach chodzi. I potem patrzę, a to Izajasza pięćdziesiąt pięć osiem. Czyli to był ten, który czytałam właśnie tutaj, który jakby jeszcze bardziej potwierdził mi, że po prostu to jest to, co Bóg pokazuje na ten moment, że bo moje myśli to nie myśli wasze, a wasze drogi to nie drogi moje.
Mamy iść drogami Boga, a nie naszymi drogami, jakimi sobie myślimy, że idziemy. I potem dostałam, słuchajcie, tu właśnie jeszcze ym, e, informację właśnie od y, mojego kolegi, że tak powiem, który wysłał mi właśnie wersety potwierdzające to, co właśnie Wam przeczytałam tutaj w całości, że hej wszyscy spragnieni, przyjdźcie po wodę, wy, którzy możecie, możesz powiedzieć Dorotce, żeby zabrała kota i psa? Ym, Wy, którzy nie macie pieniędzy, przyjdźcie, kupujcie i jedzcie, tak przyjdźcie, kupujcie wino oraz mleko. Już, Sarusia. Pieniędzy nie trzeba, nie musicie płacić. I wiecie, co się stało? Dlaczego ten werset w ogóle Bóg pokazał mi? Bo on wysłał mi i ma jakąś znajomą, która jest w Izraelu na jakimś tam stanowisku, gdzie załatwia Izra- Żydom miejsce do tego, by powrócili na swoje miejsce do Izraela. I wyobraźcie sobie, z Ukrainy teraz właśnie wracają, będą wracać Żydzi, którzy dostaną wszystko i nie muszą za nic płacić. I to jest potwierdzenie tego, że Bóg na ten moment mówi do ludzi, że oni będą wracać. A jak będą wracać, to wiecie, co się będzie działo. Bo pochwycenie jest lada dzień. Także mm, to jest to. I tu wam tylko dokończę już. W, w Jeremiasza dwadzieścia dziewięć jedenaście jest właśnie pokazane, to jest kolejna księga dalej, pokazany właśnie jest fragment, który mnie najbardziej tak samo zbudował, dwadzieścia dziewięć jedenaście. Ja wiem, jakie wiążę z wami plany, oświadcza Pan. To plany o pokoju, a nie o niedoli. Chcę dać wam szczęśliwą przyszłość i uczynić was, was ludźmi nadziei. Wysłucham was, gdy będziecie mnie wzywać i zbliżać się do mnie w modlitwie. Znajdziecie mnie, gdy będziecie mnie szukać. Tak, gdy będziecie mnie szukać całym swoim sercem. Pozwolę wam się znaleźć, oświadcza Pan. Odmienię wasz los, zbiorę was ze wszystkich narodów oraz ze wszystkich miejsc, do których was rozproszyłem, oświadcza Pan, i sprowadzę was z powrotem do miejsca, z którego was zesła- zesłałem. Czyli znowu kolejne potwierdzenie, słuchajcie, że Bóg będzie wszystkich sprowadzał, wszystkich Żydów do Izraela. Także naprawdę jesteśmy bardzo, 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 bardzo blisko na dniach z pochwyceniem. Yy, I Bóg pokazuje, że jeżeli my chcemy, aby te nasze drogi były Jego drogami, to, to musimy iść za Nim całym sercem. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć trzynaście. Eee, znajdziecie mnie, gdy będziecie mnie szukać tak, gdy będziecie mnie szukać całym swoim sercem. Także zachęcam was wszystkich, abyśmy mogli znaleźć drogę w Bogu, Jego myślach, Jego, Jego, Jego drogi, Jego myśli. I tak samo na zakończenie, bo Bóg pokazuje, że Jego myśli są inne niż nasze. Bo On ma inny plan czy rozwiązanie na, nawet problemu, jakiejś sytuacji, a my myślimy, że my chcemy to, to, to i tak zrobić. A Bóg chce inaczej to zrobić. Bądź ma też inną drogę niż my myślimy.
I ona jest dobra, a my myślimy, że jest zła. Więc bądźmy po prostu jakby... Mm, Bóg ma inne rozwiązanie takie, które nam się wydaje, że może być nielogiczne, ale to jest Jego rozwiązanie, dlatego zaufajmy Mu w tym. Ogólnie to jest jedna rzecz, ale najbardziej skupmy się na tym, jaką drogą idziemy, jaką drogą z Bogiem idziemy, jakie myśli On nam daje, czy to są myśli Boże, czy myśli niestety nie Boże. Wierzę w to bardzo, że to było od Boga. Dajcie znać, dajcie lajka, komentarz, cokolwiek, jakoś udostępniajcie swoim własnym wierzącym osobom, które macie wśród znajomych. I oczywiście dajcie znać, czy to było słowo może do, które, do kogoś z Was. Wierzę bardzo, że to był Boży plan, bo to się mi często zdarza właśnie, że ogólnie mm, mam jakieś słowo, za chwilę ktoś mi albo potwierdza, wysyła, albo Bóg daje słowo tutaj w Biblii, dlatego wierzę, że to jest słowo dla Was, dla nas, każdego dnia, zwłaszcza dla mnie, w jakim jestem miejscu i w jakim powinnam być, którą drogą powinnam iść. Powinnam się o to go właśnie pytać, a nie iść sobie własnymi ścieżkami. Na kolejnym i w ogóle jakimśkolwiek filmiku nagram Wam też, czy Bóg nas uprzedził przed tym, że będzie wojna w Rosji. Bóg mi pokazał, dał mi sen, w którym pokazał, że pokazał po prostu mi, że to jest to, że ja nawet nie wiedziałam, że to będzie wojna, a jednak po prostu pokazuje nam, pokazuje nam to, co będzie się działo. I to jest mega, to był mega sen, który wydarzył się pół roku później. Także Bóg naprawdę używa mnie, uważam, i daje mi różne sny, które ja wierzę, wydarzyły się wiele razy już. I mam nadzieję, że y, pokażę Wam i powiem Wam, co będzie następnym czasem i jakie rzeczy w ogóle właśnie miałam, jeżeli chodzi o sny, by właśnie pod, były takie potwierdzeniem tego, że Bóg naprawdę o nas się troszczy i chce, byśmy naprawdę mogli do Niego przychodzić. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do usłyszenia wkrótce. I mam nadzieję, że czekacie na filmiki. Tutaj dziękuję jednej osobie, która komentuje najbardziej, że możemy sobie rozmawiać i że jesteśmy jakby w oczekiwaniu na, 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 na te właśnie pochwycenie, o którym ja również oczywiście marzę, tak samo jak i Wy. Także do usłyszenia. Bye bye!